Ile nieudanych redukcji masz już za sobą? Jeżeli trochę ich jest, a przez swoje aktualne ciało masz kompleksy, to zrób to, co mój klient Karol, żeby na kolejnej redukcji zrobić formę życia. Na sam początek dwa fakty. Jeżeli na redukcji nie tracisz tkanki tłuszczowej, to nie jesteś w deficycie kalorycznym. Natomiast jeżeli deficyt kaloryczny jest dla Ciebie trudny do osiągnięcia, bo czujesz się źle, nie masz energii, jesteś cały czas głodny, to musisz wprowadzić zmiany do żywienia. U Karola wprowadziliśmy taką dietę, żeby tracił od 0,5 do 1% wagi tygodniowo, miał energię na trening, pracę, życie prywatne, ale oczywiście bez głodu i restrykcji dzięki zasadzie 80-20. Wraz z każdym kolejnym tygodniem Karol z dumą prezentował swoją sylwetkę na raporcie, ciesząc się swoimi świetnymi efektami. A po kilkunastu miesiącach zbudował atrakcyjną, estetyczną, męską sylwetkę, dzięki której czuje się świetnie, pozbył się kompleksów, wstydu, niskiej pewności siebie, a jego poczucie własnej wartości jest dużo większe. Inne osoby zaczęły zauważać, jak zmieniła się jego sylwetka i również to doceniają. Chcesz prosty plan na budowanie mięśni oraz utratę tłuszczu bez głodówek i bez efektu jojo? Napisz do mnie lub zostaw komentarz redukcja.